Siemaneczko, witam Cię w drugiej części mojego internetowego pamiętnika, w którym opowiadam o tym, jak rozwijam dodatkowy biznes online, no i ogólnie jak jest ciężko, więc tutaj nie ma historii sukcesu, że wszystko jest ładnie, prosto i przyjemnie, tylko bardziej z jakimi zmagam się wyzwaniami. Dzisiaj powiem Ci, co się działo w drugim kwartale WP Ziomka, no i jak zrobiłem wzrosty na liście e-mail 550%. No i powiem Ci też, żebyś takiego pierdololo internetowego, jak właśnie duże procenty, przychody i tak dalej, to raczej nie słuchał, tylko pytał o konkrety. Jedziemy z prezentacją, zapraszam. Ok, co się działo w drugim kwartale u WP Ziomka i czego się możesz z tego nauczyć, już Ci opowiadam. Wzrost listy e-mail o 550%. Powiem Ci, jak te maile zbieram i jak ta lista rośnie. Rozwój kanału na YouTube. Wiadomix, YouTube to chyba moja ulubiona stronka w internecie, także cieszę się, że kanał powoli, bo powoli, ale jednak się rozwija. No i jest zapierdol w biznesie, w moim głównym biznesie, więc też nie można tego oderwać. I też powiem Ci, żebyś nie porównywała się do innych osób w sieci, do innych biznesów online, z tego względu, że każdy ma różną sytuację i każdy ten biznes robi na innych warunkach. No i często pytamy właśnie, dlaczego mi idzie tak wolno, wszystkim w ogóle w internetach, w Instagramach i wszędzie wychodzi, mają zajebiste życie, a my mamy mniejszą społeczność, bo oni mają dużą, oni mają lajki, srajki, tam cokolwiek innego sobie wpiszesz, a to dlatego, że każdy ma inne życie. Niektórzy nie mają rodziny, sobie całą dobę mogą pracować, albo mają i ją olewają. Oprócz tego zarabiamy często w swoim biznesie głównym albo na etacie jeszcze częściej i wtedy mamy tylko kilka godzin na rozwój dodatkowego biznesu. Wiecie, Brian Tracy nie pisze o tym, że trzeba wychować dziecko, zrobić pranie i jeszcze obiad ugotować, tylko o tym, że trzeba cele podzielić na A, B i C i wszystkie cele, które są w E, to ich w ogóle nie robić. To takie przeczytamy porady, a nie to, co zrobić, jeśli dziecko ma temperaturę, a ty masz zaległe projekty. Inna sprawa, że czasami za twórcami stoi cały zespół i jeśli ci się wydaje, że ktoś dużo dodaje na Instagrama, to być może on jest na przykład na urlopie, a jego zespół po prostu dużo dodaje treści. Więc wniosek jest taki, nie porównuj się do nikogo innego, tylko do siebie. To taki coach Karol tutaj na początku a propos podsumowania. To podsumowanie kwartału robię dopiero w sierpniu, no i mam taki wniosek, że to nie jest dobry pomysł, ponieważ musiałem niektóre liczby wyciągać tylko z tego kwartału i cofać się w kalendarzu do wydarzeń.
Myślę, że lepiej robić to na bieżąco, a nawet nie myślę, tylko wiem to z doświadczenia, bo w swojej głównej firmie robię podsumowania co tydzień i co tydzień też planuję, co się wydarzy w następne dni i to się mega sprawdza i to Ci bardzo polecam. I w WP Ziomku też mam taki plan, żeby robić podsumowania nawet krótsze, nawet mniej obfite, ale blisko końca kwartału, pierwszego dnia następnego kwartału albo ostatniego dnia po prostu. Jak mi idzie rozwój kanału na YouTube? Wrzuciłem już 20 filmów na kanał, z czego bardzo się cieszę. To jaki jest obszar do rozwoju u mnie, to przede wszystkim to, żeby wrzucać te filmy regularnie, bo to wszyscy lubią regularność. I odbiorcy, i YouTube, algorytm YouTube'a. No i to też powoduje taki rytm pracy, że na przykład Twój zespół wie, że w czwartek o 20 będzie film WP Ziomka na przykład. A z takich ciekawostek, no to akurat 2 dni temu cały kanał osiągnął 5000 wyświetleń, między innymi dzięki Twojemu obejrzeniu filmów, jeśli oglądałaś albo oglądałeś, za to Ci serdecznie dziękuję. A jeśli nie, jesteś tutaj nowy albo nowa, to zróbmy razem 10 tysięcy wyświetleń do końca tego roku. Taki jest w ogóle challenge, możesz przeczytać o nim na blogu. No i teraz wzrost listy e-mail o 550%. Brzmi zajebiście, nie? Tylko zawsze pytaj ludzi o liczby bezwzględne, bo to jest takie pierdololo internetowe. Jak wygląda takie głupie gadanie, za którym ja po prostu nie przepadam. Nasza lista e-mail wzrosła o 550%. I to jest koniec komunikatu. Mam przychody na poziomie 20 tysięcy złotych. I na przykład agencje marketingowe tak mówią, tylko że 17 tysięcy złotych to jest budżet klienta na reklamę, który oni refakturują. Zatrudniamy x osób. Z liczby zatrudnionych osób za dużo wniosków nie wyciągniesz. Często po prostu przedsiębiorcy, zauważyłem, się chwalą tym, że zwiększyli zatrudnienie w danym kwartale o ileś osób. No to super, że firma się rozwija, super, że możesz płacić pracownikom fajny hajs i no i generalnie wszystko super, tylko co to jest za informacja dla kogoś, kto się rozwija i co można z taką informacją zrobić. Albo że ktoś pracuje x godzin dziennie i po nocach, no to niektórzy ludzie się tym naprawdę chwalą i cieszą, a tu nie ma nic podniecającego, to znaczy, że ktoś ma coś źle poukładane, jak musi tyle pracować. Ja na przykład tyle pracuję i staram się o tym nie mówić, bo się trochę tego wstydzę. Bo to znaczy, że przez ileś tam lat wstecz nie poukładałem na tyle biznesu, żeby móc pracować po 6 albo po 4 godziny, albo po 8 chociażby, takie jak na etacie. A wracając do konkretów i do listy e-mail, to Ten wzrost 550% to wzrost z liczby 11, o której mówiłem w pierwszym odcinku, do liczby 72. No i teraz pytanie, jak to zrobiłem i jak zbieram w ogóle listę e-mail i jaki mam plan na zbieranie tej listy. Plan mam taki, że będę robił to podobnie jak do tej pory, tylko troszkę mądrzej, będę cały czas ulepszał ten proces, ale przede wszystkim robię to organicznie. No i umówmy się, że gdybym robił WP Ziomka jako mój korowy biznes i bym chciał go rozwijać organicznie, czyli bez jakichkolwiek płatnych reklam, no to bym prawdopodobnie umarł z głodu albo przynajmniej splajtował. No i teraz pytanie, dlaczego w ogóle to tak robię i czy to ma sens? Mógłbym sprowadzić płatny ruch na filmy, blog i na przykład na newsletter, tylko że na końcu lejka, którego jeszcze nie zbudowałem, nie mam chociażby opakowanego płatnego produktu, nie mam automatyzacji w liście e-mail, więc ktoś na przykład pobiera bezpłatny ebook, no ale dalej nie mam kolejki mailowej, żeby prowadzić z nim konwersacje i tak jak to mówią, ocieplać relacje. Dlatego chcę najpierw sobie to wszystko poukładać, no a potem można dopalać to reklamą. Jakie kanały wykorzystuję do tego, żeby budować listę mailingową? No przede wszystkim YouTube. W każdym opisie filmu mam jakiś lead magnet. Jednym z tych lead magnetów, czyli prezentów za zapis, jest ebook 5 kroków do bezpiecznego WordPressa. Ebook jest świetny, nie tylko ja o tym mówię, ale już dostałem kilka informacji zwrotnych, więc bardzo się cieszę, że on powstał i że cieszy innych i edukuje innych przede wszystkim. Na YouTubie też ostatnio mówię dużo o edytorze Gutenberg, no i zapraszam do szkoły Gutenberga. Tutaj w najbliższych dniach dołożę jeszcze taki prezent za zapis, więc będzie taki zestaw narzędzi, ale to w kolejnych filmach powiem. Na Instagramie w bio mam po prostu formularz osadzony natywnie. Też mam w planach w ogóle w najbliższym czasie powiedzieć o tym, jak zrobić bio na WordPressie, żeby to miało sens i żeby na nas pracowało, więc stamtąd z Instagrama zbieram listę. No i też z Facebooka. Mam takie narzędzie, dzięki któremu po dołączeniu do grupy ktoś podaje maila i on automatycznie ten mail zapisuje się do MailerLite'a, więc kto dołącza do grupy i chce zostawić maila, no to wtedy zapisuje się na listę e-mail. Więc to są takie cztery źródełka, które cały czas kapią. To jest świetne, że ja śpię albo robię coś innego, a ludzie się zapisują i oglądają filmy. To bardzo uwielbiam w internetach. No i to tyle dzisiaj. Tak to wygląda. Jeśli chcesz ze mną dalej podróżować w tym bezkresnym oceanie możliwości biznesów online, to zostaw łapkę w górę, ale przede wszystkim subskrybuj i kliknij dzwoneczek, bo algorytm YouTube'a nie zawsze Ci pokaże mój film, jeśli mój kanał subskrybujesz, to nie zawsze zobaczysz filmy, więc dzwoneczek to jest dobry pomysł i widzimy się w kolejnych filmach. A jeśli chcesz być na liście e-mail i czytać maile ode mnie i być ze mną w kontakcie, to zapraszam Cię do opisu, bo tam jest link do pobrania e-booka. Do zobaczenia, buzioleczki, hejka.